Szanowni Państwo, jesteśmy w Niezabitowie, w jednej z czterech miejscowości z gminy Poniatowa, zarządzanej od 5 lat przez pana burmistrza Pawła Kaczmarczyka i panią burmistrz Anetę Poniatowską i wspaniałą radę z panią przewodniczącą na czele. I można śmiało powiedzieć, że te 5 lat to jest okres niebywałego rozwoju miasta i gminy Poniatowa. Ja znam miasto i gminę Poniatowa. Ja tu przyjeżdżałem, będąc jeszcze wojewodą przed 2018 roku i widziałem, jak wygląda i widzę, jak teraz wygląda, a ta sala gimnastyczna w Niezabitowie jest tylko jednym z wielu symboli tego wielkiego rozwoju. Taki Kazimierz Wielki z tego Pawła Kaczmarczyka zastał Poniatowę drewnianą, a zostawi, ale za 15 lat murowaną. Gratuluję tego wszystkim Państwu, gratuluję tego wszystkim mieszkańcom gminy Poniatowa. Przede wszystkim, bo to jest wasze dzieło, wasz burmistrz, wasze inwestycje, wasza idea rozwoju waszej gminy. Bez tej idei nawet pieniądze rządowe by nie wystarczyły. Ale tych pieniędzy rządowych jest rzeczywiście mnóstwo. Ta sala została sfinansowana w przytłaczającej większości ze środków rządowych, z Polskiego Ładu, z RFIL-u, ze Sportowej Polski w kwocie około 4 milionów złotych. Wszystkie cztery, które dzisiaj otwieramy, to jest 14 milionów złotych finansowania ze środków rządowych. No a przecież to jest tylko część środków, które zostały pozyskane przez te 5 lat przez pana burmistrza i całą gminę, bo przecież w sobotę dowiedzieliśmy się, że kolejne ponad 9 milionów złotych znów z Polskiego Ładu Inwestycyjnego dla gminy Poniatowa. W związku z tym no, inwestycje, inwestycje i inwestycje, a efekty są znakomite. Taka sala gimnastyczna w Niezabitowie marzyła się zapewne wielu pokoleniom. Dziś seniorów już nawet wcześniej, dorosłych i młodzieży, która tu się uczyła bez tej sali. Dziś w tej pięknej sali będą mogły się rozwijać talenty sportowe, których na pewno tu nie brakuje. Jak słyszę po werwie, z jaką hymn szkoły został wykonany, zwłaszcza przez najmłodszych, bo tam z tyłu nie słyszałem takiej werwy, trzeba będzie powtórzyć to. Ale to tak zawsze jest, to ta werwa świadczy o tym, że jest tutaj wielki duch, również do walki sportowej, do konkurencji sportowej, które tutaj będą uprawiane. Gratuluję raz jeszcze i życzę dalszego pięknego rozwoju tej gminy, tego miasta i tej części powiatu opolskiego w województwie lubelskim. Dziękuję bardzo.